Jeleniogórska poradnia utworzona w ramach Centrum Profilaktyki, Diagnostyki i Leczenia Chorób Piersi funkcjonuje od trzynastego stycznia tego roku.
Pierwszym krokiem, do, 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 który pacjent czy kobieta może uczynić, to jest skorzystanie z poradni, poradni chorób piersi.
Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej.
Zarejestrować można się dzwoniąc pod numer telefonu siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć trzydzieści siedem trzysta pięćdziesiąt jeden.
Poznaje problem, a następnie kieruje na niezbędne.
Chodzi o to, żeby zarejestrować się na określony dzień, określoną godzinę, prawda? Dlatego też stąd ten telefon do, do, do rejestracji yy, i, i po prostu tam, tam, tam będzie ustalona wizyta. Yy, Pierwsza wizyta, a dalej to już w zależności od tego, co będzie potrzebne, lekarz podejmie decyzję.
Trafiamy do poradni mm, i co dalej?
Co dalej? Przychodzi pacjentka, przedstawiając swój, swój problem. No jest przez lekarza zebrany dokładnie wywiad chorobowy dotyczący samej istoty problemu, dotyczący jakichś uwarunkowań rodzinnych, środowiskowych, genetycznych. No następnie jest badanie lekarskie, czy, czyli to, o którym przed chwilą wspomniałem, badanie palpacyjne. Tą pierś lekarz bada, ocenia zarówno możliwość wystąpienia jakichś zmian widocznych gołym okiem, czyli zaciągnięć zmian na skórze, jakiejś deformacji piersi, wycieków z brodawki, później stwierdzanych w badaniu palpacyjnych jakichś nierówności, guzów, zmian podejrzanych, ocena węzłów chłonnych. No jest to jakby pierwsze, pierwsze takie badanie.
U pacjentów, u których już stwierdzono zmiany strukturalne w piersi, czy wręcz już rozpoznano chorobę nowotworową, Taki, takie pacjentki oczywiście obejmujemy, obejmiemy opieką, zapewniając terapię, wydaje się optymalną, jeżeli trzeba wielospecjalistyczną i zgodną ze wszystkimi standard, światowymi standardami. Tak jak mówiłem, po prostu posiadamy i sprzęt, i, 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 i personel medyczny, który gotów jest to, to, te wezwania, wyzwania dalej kontynuować w sposób, myślę, jeszcze lepszy niż do tej pory.
A liczba zachorowań z roku na rok stale rośnie.
Tak dla, dla orientacji mogę podać, że w tej chwili ta liczba zachorowań, czyli nowo stwierdzonych nowotworów piersi, oscyluje w okolicy siedemnastu tysięcy zachorowań rocznie. Natomiast w ciągu ostatnich dziesięciu lat, dwóch dekad, czyli dwudziestu lat, zwiększyła się ona o dziesięć tysięcy, czyli mniej więcej na, na dekadę pięć tysięcy nowych zachorowań. No i ta liczba zachorowań stale rośnie.
Wszystkie niezbędne informacje dotyczące rejestracji do poradni znajdą Państwo na stronie w w w kropka centrum leczenia piersi kropka p l.